Dziś chciałem opowiedzieć Ci o tym, że w łatwy sposób możesz poprawić jakość swojego życia. Co najważniejsze, te rady, które dzisiaj usłyszysz, możesz praktycznie zastosować od razu. I to bez żadnego dodatkowego inwestowania w jakieś narzędzia elektroniczne, kolejne gadżety, które nie są Ci potrzebne, bez kupowania jakichś drogich szkoleń czy kolejnych książek. Chodzi tutaj o rzecz, która wydaje nam się dosyć oczywista, jednak w tym obszarze popełniamy w dzisiejszym świecie spory błąd. A o czym będę mówił? Dziś będę mówił o higienie snu i o tym, jak sen wpływa na jakość naszego życia. I myślę, że możesz być w tym momencie sceptyczna, no bo przecież taki błahy temat jak sen, co to może dla mnie zrobić, co to może zmienić w moim życiu, że trochę o śnie posłucham. Jednak jeżeli tak myślisz, zostań w tym wideo, posłuchaj go do końca i zobacz, czy rzeczywiście nie popełniasz w tym obszarze snu jakichś drastycznych błędów, które mogą obniżyć jakość Twojego życia. Bo z punktu widzenia psychologa sen jest tą zmienną, która jest kluczowa do tego, żeby zachować odpowiednie zdrowie psychiczne i fizyczne. Dlatego zachęcam Cię do tego, żeby posłuchać trochę więcej na temat snu i zobaczyć, co z tego wideo możesz zastosować już dzisiejszej nocy w praktyce. My jako ludzie zachowujemy się trochę dziwnie. Jako chyba jeden z żyjących gatunków na świecie cały czas staramy się obniżyć ilość snu, który mamy. I to wpływa na nas w pewien sposób negatywnie. I mimo tego, że wiele badań o tych negatywnych skutkach deprywacji snu mówi, no to my jakoś za bardzo się do tego nie przywiązujemy, za bardzo nie bierzemy tego sobie do siebie, no i mamy tego snu coraz mniej. Można więc powiedzieć, że świadomie ograniczamy ilość naszego snu i robimy to nie dość, że z uśmiechem na twarzy, to jeszcze z kubkiem kawy w ręku. A dlaczego taka deprywacja snu, czyli obniżanie tego, tej ilości snu, może działać na nas negatywnie? Zacznijmy od tego, że jeżeli masz nieodpowiednią ilość snu, to wpływa to negatywnie na twój organizm w taki sposób, że ten organizm zaczyna się starzeć w zdecydowanie szybszym tempie niż realnie powinien się starzeć. Badania pokazują, że jeżeli w przypadku mężczyzn obniżymy ilość snu do czterech do pięciu godzin, to taki mężczyzna może postarzeć się w dłuższej perspektywie czasowej, jeżeli w taki sposób będzie spał, nawet o dziesięć lat. Ma to związek z tym, że jeżeli mężczyzna ma mniej snu, obniża się jego poziom testosteronu. Badania również pokazują, co jest ciekawostką, że mężczyźni, którzy śpią po pięć godzin, tak średnio, mają zdecydowanie mniejsze jądra niż mężczyźni, którzy śpią po siedem godzin. A więc jest to ściśle powiązane z naszymi hormonami, z naszą tutaj hormonami, które są ważne dla rozwoju naszego organizmu. No i to wpływa negatywnie na ten proces szybszego starzenia się. Oczywiście zaburzenie snu wpływa również na kobiety i na naszą ogólną płodność. Więc można powiedzieć, że mamy taki fakt pierwszy. Deprywacja snu wpływa negatywnie na nasze hormony w naszym organizmie, co wpływa ogólnie wyniszczająco na nasze ciało. Deprywacja snu wpływa również przez obniżenie tych właściwych hormonów na naszą płodność. I o problemach z płodnością w dzisiejszym świecie mówi się naprawdę sporo. Jednak niewiele mówi się o tym, że właśnie to, że my systematycznie obniżamy ilość naszego snu, może również powodować taką społeczną, społeczny problem z tą płodnością. A więc warto na to zwrócić uwagę również w tym kontekście, w kontekście problemów z płodnością, z hormonami, że ilość snu zdecydowanie na to wpływa i wpływa na ogólny poziom takiego dobrostanu naszego organizmu. Bo jeżeli popatrzymy na statystyki, to w dzisiejszym świecie uprzemysłowionym, nowoczesnym, staramy się za wszelką cenę obniżyć te, tą ilość godzin snu i wykorzystać ją w jakiś inny sposób. Wydaje nam się, że takie zarwane nocki to jest coś dobrego, że w ten sposób możemy osiągnąć sukces, że w ten sposób możemy się rozwijać. Często nawet chwalimy się tym, że zarywamy noce albo szukamy wręcz przykładów osób, które odniosły sukces, wyciągamy z ich biografii takie sytuacje, w których oni mówili, że no, zdarzało im się spać po cztery godziny dziennie i właśnie dlatego mieli więcej czasu na to, żeby ten sukces odnieść. Jednak to są jedynie wyjątki. Jeżeli popatrzymy ogólnie na badania i to, jak wpływa ograniczanie ilości snu na nas wszystkich, to zobaczymy, że zdecydowanie w większości przypadków wpływa te ograniczanie snu na nas negatywnie. I nie warto tutaj szukać sobie wymówek, że ktoś inny dzięki temu, że miał mniejszą ilość snu, no to odniósł sukces. To jest nieprawda. Jeżeli zobaczymy, przyjrzymy się badaniom i faktom na temat tego, jak negatywne skutki mogą być tej deprywacji snu, to zobaczymy, że to naprawdę może nas wyniszczać i że jeżeli chcemy dbać świadomie o jakość naszego życia, to zdecydowanie musimy zadbać o higienę snu, bo bez higieny snu bardzo trudno jest nam zachować ten organizm nasz w zdrowiu. I moim zdaniem, jeżeli w tym momencie jeszcze raz usłyszysz od kogoś, że zarwał noc i jest te, ta osoba z tego dumna, chwali się tym, że dzięki temu nadrobiła jakiś ważny projekt w pracy, to możesz sobie pomyśleć, że tutaj nie ma się czym chwalić, bo moim zdaniem zarywanie nocy nie jest powodem do tego, żeby się chwalić, ale jest powodem do wstydu. Do wstydu za to, że mimo tego, że wiemy, że badania to potwierdzają, że deprywacja snu obniża jakość naszego życia i wpływa wyniszczająco na nasz organizm, to my świadomie się do tego dopuszczamy. A więc nie chwalmy się zarywaniem nocy, raczej niech nam będzie wstyd za to, że z jakiegoś powodu zarwaliśmy noc i że postanowimy tutaj lepiej zadbać o siebie, o swój organizm i jak najrzadziej zarywać te noce. Mamy tutaj fakt numer dwa. Fakt, który mówi, że deprywacja snu wpływa negatywnie na naszą odporność. I myślę, że o znaczeniu samej odporności już nie muszę Wam tutaj mówić, bo w dzisiejszym świecie, w obecnej sytuacji o odporności tak dużo się mówi, że jednak wiadomo, że jest to temat ważny. Jednak jeżeli przyjrzymy się odporności w kontekście badania nad snem, to zobaczymy, że mamy w naszym ciele takie komórki, które się nazywają komórki N K. One wpływają na naszą taką ogólną odporność organizmu, wpływają na to, żeby oczyszczać nas, nasz organizm. Na przykład te komórki N K wyszukują takich komórek rakowych, nowotworowych w naszym organizmie i starają się je zniszczyć. I jeżeli mamy mniej tych komórek N K, no to po prostu nasza odporność spada. I jak pokazują badania, jeżeli nawet przez jedną noc obniżymy ilość swojego snu do czterech godzin, to komórki N K w naszym organizmie mogą spaść nawet o siedemdziesiąt procent. A więc jest to ogromna strata dla naszego układu odpornościowego. I nie ma się co dziwić, że Światowa Organizacja Zdrowia uważa, że praca na zmiany nocne, czyli taka praca, która zaburza nasz naturalny rytm snu i czuwania, wpływa negatywnie na nasze zdrowie i jest jednym ze składników ryzyka związanych z chorobami nowotworowymi, ponieważ wywrócenie takiej naszej doby do góry nogami spowoduje, że po prostu nasz organizm gdzieś się w tym wszystkim pogubi i spadnie nasza odporność. Badania wręcz pokazują, że te komórki N K, które mają oczyszczać nasz organizm i które wpływają na naszą odporność, jeżeli mamy tego snu mniej, to te komórki po prostu N K w naszym organizmie jest ich mniejsza ilość. No i w ten sposób obniżamy swoją odporność. Jeżeli przyjrzymy się tym badaniom, to zobaczymy, że ten wpływ negatywny na naszą odporność, właśnie związany ze spadkiem komórek N K, może wpłynąć nie tylko ogólnie na te nowotwory, o których już mówiłem, ale może również wpłynąć na to, że w jakiś sposób mamy większe ryzyko wystąpienia choroby Alzheimera, a nawet zaburzenia snu mogą wpłynąć na nasze D N A. Jeszcze kolejne badania pokazują, że mała ilość snu wpływa również negatywnie na nasz układ krwionośny. I te badania były tutaj prowadzone na bardzo wielkiej próbie osób. To był eksperyment naturalny, bo jeszcze do niedawna w siedemdziesięciu krajach na świecie były zmiany czasu, czyli cofano zegar o godzinę lub przesuwano tą godzinę do przodu. I jeżeli popatrzymy na dane z tamtego okresu, to w momencie, kiedy przesuwano godzinę do tyłu, czyli ludzie mieli mniej snu, pojawiło się aż o dwadzieścia cztery procent więcej zawałów w momencie, kiedy ten był dzień później, czyli w dzień, w którym mieliśmy tą dobę skróconą o godzinę i mieliśmy wręcz od tego snu o godzinę mniej. Działało to również w drugą stronę. W momencie, kiedy wydłużano tą godzinę, czyli dawano nam dodatkową godzinę na sen, to spadała ilość zawałów w ten kolejny dzień, kiedy ludzie mogli się trochę więcej wyspać. Jak dla mnie są to wystarczające dowody, które wyraźnie mi pokazują, że warto dbać o higienę snu, Ponieważ nasz sen nie dość, że nas regeneruje, oczyszcza nasz organizm, ale też chroni nas właśnie w ten sposób, że rozwija te komórki N K, a więc sprzyja naszej odporności. Więc jeżeli chcemy być zdrowsi, bardziej szczęśliwi, ta jakość życia ma być większa, to musimy zapewnić sobie odpowiednią ilość snu i też odpowiednią jakość snu, bo tu też chodzi nie tylko o te godziny, które prześpimy, ale też w jaki sposób je prześpimy, czy ten sen będzie wystarczającej jakości. Fakt trzeci, związany z tym, że sen może na nas negatywnie wpłynąć w momencie, kiedy mamy go za mało. I ten fakt trzeci mówi o tym, że jeżeli mamy za mało snu, mamy też ograniczone zdolności do uczenia się. I myślę, że nie muszę Was przekonywać do tego, że osoby, które są niewyspane, zmęczone, bardzo trudno mają się czegokolwiek nauczyć. I badania od dawna pokazują, że w momencie, kiedy uczymy się jakiegoś trudnego materiału, kiedy po tym, po tym nauczaniu idziemy spać, to te wiadomości są kodowane w naszej głowie i wtedy dużo łatwiej nam sobie pewne rzeczy utrwalić i przypomnieć w momencie, kiedy te wiadomości są nam potrzebne. Jednak najnowsze badania pokazują również, że nie tylko w momencie, kiedy zakończymy naukę, powinniśmy iść spać, żeby to wszystko zapisało się w naszej głowie, ale ważne jest to, żeby do nauki przystępować w odpowiednim nastawieniu, z odpowiednią siłą, czyli musimy być wyspani, żeby się czegoś nauczyć. Więc żeby zapewnić sobie tą wartościowy sposób nauki, czyli odpowiednio przygotować się do tego momentu, kiedy się uczymy, to musimy być wyspani, czyli mamy tą odpowiednią siłę, energię do nauki, uczymy się, a potem idziemy spać, żeby te rzeczy, których się nauczyliśmy, utrwaliły się nam w głowie. I tutaj również posłużę się badaniami. Badania pokazują, że jeżeli mamy taką grupę, która spała osiem godzin, się wyspała i mamy grupę, której badacze świadomie zaburzyli tutaj rytm snu, czyli nie pozwalali im zasnąć, to osoby, które były wyspa- wyspane, o czterdzieści procent więcej zapamiętały materiału, który się uczyły. To są ogromne różnice, ponieważ to jest czasami te czterdzieści procent być albo nie być w tym, czy zdamy jakiś test. To jest sytuacja, w którym może nam całkowicie zmienić nasze życie ten akurat moment, do którego się przygotowaliśmy, bo jeżeli nie będziemy wyspani, te czterdzieści procent tej wiedzy nie przyswoimy w takim stopniu, no to tego czterdzieści procent może nam zabraknąć, możemy jakiegoś testu nie zdać albo nie zdać na takim poziomie, jaki nas satysfakcjonuje i który daje nam możliwości do tego, żebyśmy na przykład dostali się na jakieś ważną, na jakąś ważną uczelnię, na którą chcemy się dostać, albo żebyśmy zdali test, który jest kluczowy w danym etapie naszego życia. A więc jeżeli zależy nam na efektach nauki w danym jakimś temacie, to musimy się do tego dobrze przygotować właśnie od tej strony, żeby dobrze się wyspać przed nauką, ale żeby dobrze się wyspać również po nauce, żeby te wiadomości utrwaliły się w naszej głowie. I teraz pójdźmy do faktu czwartego. Wróćmy do tego, co mówiłem na początku, czyli Ilość snu wpływa na to, że nasz organizm może się starzeć. Jeżeli tego snu mamy niewystarczającą ilość, to nasz organizm starzeje się dużo szybciej. Jeżeli popatrzycie na osoby starsze, to te osoby często właśnie mają problem ze spaniem. Ale to zjawisko może być również działać w drugą stronę, czyli właśnie w momencie, kiedy my obniżamy ilość naszego snu, to nasz organizm się starzeje, bo nie ma tej możliwości na właściwą regenerację, na oczyszczanie tego naszego umysłu, które jest potrzebne właśnie podczas snu. I właśnie dlatego mówiłem wcześniej o chorobie Alzheimera, która może się rozwijać właśnie z powodu tego, że mamy niewystarczającą ilość snu, ponieważ wpływa to negatywnie na starzenie się naszego organizmu. I zobaczcie, to jest taka zmienna, czyli to, że nasz organizm się starzeje, zmienna, która związana jest z naszym snem. Możemy na to wpływać. Przecież wiele zmiennych, które w negatywny sposób wpływają na nas, to są rzeczy, które są całkowicie poza naszą kontrolą. A ilość snu jest czymś, na co mamy kontrolę, nad czym mamy kontrolę, a jednak wielu z nas świadomie rezygnuje z tego snu. I moim zdaniem w momencie, kiedy zdajesz sobie z tego sprawę, że sen może tak mocno wpłynąć na twój organizm, to jest chyba najważniejsza rzecz po prostu, żeby z tego skorzystać i żeby zadbać o tą właściwą higienę snu i nie narażać się na to, że ta niewystarczająca ilość snu może wpłynąć negatywnie na twój organizm. I jak zadbać o taką higienę snu? No oczywiście można powiedzieć, że w obecnym świecie na wszystko mamy tabletki. Problem jednak w tym, że jeżeli popatrzymy na badania, w jaki sposób tabletki nasenne na nas działają, to one raczej nas otumaniają, a nie zapewniają nam możliwość spania. Bo sen wywołany tabletkami nasennymi nie jest takiej, takiej odpowiedniej jakości jak ten sen naturalny. Widzimy wyraźnie, że te procesy, które dzieją się właśnie podczas snu naturalnego, w momencie, kiedy weźmiemy tabletki nasenne, te procesy nie zachodzą. Nie mamy tutaj tego wpływu na naszą odporność, nie mamy wpływu związanego z utrwalaniem wiadomości w naszej pamięci. A więc można powiedzieć, że sen wywołany tabletkami nasennymi nie jest takiej dobrej jakości jak sen naturalny i nie jest to żadne rozwiązanie naszego problemu, jeżeli wydaje nam się, że sięgnięcie po jakąś tabletkę może tutaj zmienić wszystko. Jakie są więc inne sposoby na to, żeby zadbać o tą higienę snu? Oczywiście alkohol, kawa może negatywnie wpływać na nasz sen. I ja nie mówię tutaj, żeby się za wszelką cenę ograniczać ze wszystkim. Ja uważam raczej, że wszystko jest dla ludzi i powinniśmy z różnych rzeczy umiejętnie korzystać. Ale problem zaczyna się w momencie, kiedy widzisz wyraźnie, że alkohol wpływa negatywnie na twój sen, zarywasz noce przez to, że tutaj upijasz się alkoholem i powtarzasz to regularnie, I wtedy ta jakość snu twojego spada. Albo co gorsza, są osoby, które po pracy czują się zmęczone, więc piją kawę, jakoś się trochę rozbudzają, a potem mają problemy ze snem. Jeżeli ta kawa wpływa w taki sposób negatywnie na ciebie i powtarzasz ten wzorzec zachowań, to jest raczej taka pierwsza rzecz, którą warto by było zmienić. Więc zobacz, jakie zachowania negatywnie wpływają na twoją jakość snu, wyeliminuj je, a wtedy może będzie ci dużo lepiej, dużo łatwiej zmienić jako, jakieś tutaj nastawienie ogólne, bo będziesz miał więcej tej siły właśnie, która wynika z tego dobrego snu. Są też osoby, które po pracy wracają i są zmęczone, więc robią sobie drzemkę. I ta drzemka wpływa na nich tak, że później mają trochę więcej energii, jednak mają później problem w nocy, żeby zasnąć. Nie dla każdego drzemka jest dobra. Ja wiem, że są takie artykuły, które możemy znaleźć w popularnej prasie, że ludzie sukcesu ucinali sobie drzemki, rób drzemki, to będziesz szczęśliwy, zdrowy, piękny i bogaty, ale to nie o to chodzi. Chodzi raczej o to, że jeżeli drzemka dla ciebie jest dobra, to z niej korzystaj, ale jeżeli nie, to nie staraj się z niej korzystać za wszelką cenę, bo możliwe, że twój chronotyp, czyli twój zegar biologiczny, naturalny jest ustawiony w taki sposób, że drzemka tylko rozregulowuje twój sposób na sen i czuwanie i dla ciebie nie będzie ona wskazana. Zobacz, spróbuj sobie, czy ta drzemka jest dobra, a jeżeli nie, to po prostu z niej zrezygnuj. Może wcześniej warto było położyć się spać w momencie, kiedy jesteś zmęczony i kolejnego dnia będziesz miał już więcej energii. A może jesteś tą osobą, której drzemka pomaga, jednocześnie daje ci więcej sił, ale nie utrudnia ci późniejszego zasypiania. Jest jeszcze jedna rzecz, która jest bardzo ważna w kontekście higieny snu, o której zapominamy. To są nawyki i rutyny. Kładź się zazwyczaj o tej samej godzinie, jeżeli chodzi o, o sen, i próbuj wstawać o tej samej godzinie. Regularność, nauczenie twojego organizmu, że funkcjonujesz w jakichś konkretnych rytmach, daje ci dużą przewagę, ponieważ dzięki temu dużo łatwiej ci zasnąć o danej godzinie i dużo łatwiej też ci jest się obudzić rano. Czasami wyrobienie takiej rutyny i nawyków wymaga trochę czasu, jednak jest to korzystne w takiej dłuższej perspektywie czasowej w twoim życiu, ponieważ właściwa rutyna, ta wieczorna i poranna, może wpłynąć na jakość twojego życia. Dlatego bardzo ci polecam. Zobacz, jaki harmonogram tego dnia y, można ułożyć w taki sposób, żeby wpływało to pozytywnie na tą rutynę związaną z twoim snem. Ile tego snu naprawdę potrzebujesz i jak utrzymać tą rutynę, żeby łatwiej przychodził ci ten moment zasypiania, żeby to nie było tak, że czekasz tutaj w łóżku na to, żeby jakoś tutaj magicznie zasnąć. No i często mnie pytają też osoby, co zrobić w momencie, kiedy leżę już w łóżku, przekręcam się z boku na bok i nie mogę zasnąć. Bardzo ważne jest tutaj to, żeby za wszelką cenę nie próbować zasnąć, bo w momencie, kiedy my się nakręcamy na to, że o, nie mogę spać, nie mogę spać, co ja zrobię tutaj teraz, w tym momencie marnuję tylko swój czas, a i tak nie mogę zasnąć, to lepiej wyjść gdzieś do innego pomieszczenia lub zamiast leżeć w łóżku, usiąść na fotelu, na krześle, poczytać sobie chwilę książkę, koniecznie tutaj unikać różnych takich ekranów, które emitują na nas światłem niebieskim. Raczej niech to będzie coś takiego spokojnego jak książka, gazeta, może chwila muzyki na słuchawkach, chwila relaksu, żeby komuś z domowników nie przeszkadzać, ale chodzi o to, żeby za wszelką cenę nie próbować zasnąć, tylko żeby na chwilę się wyrwać z tego stanu, porobić coś innego i potem wrócić do łóżka i spróbować jeszcze raz. Żeby nie przyzwyczajać się, nie wchodzić w taki negatywny nawyk, że w łóżku jesteśmy tylko po to, żeby się przekręcać z boku na bok, a i tak nie możemy tam zasnąć. Lepiej wyrobić sobie taką rutynę, że jak już jesteśmy w łóżku, to żeby szybciej spać, a jeżeli nie możemy zasnąć, no to przełamujemy tutaj schemat, wychodzimy na chwilę z tego kontekstu spania, próbujemy zrobić coś innego. Polecam tutaj czytanie czy to książek, czy artykułów jakichś w gazetach, coś spokojnego, co nas trochę uspokoi i pomoże nam zasnąć. Wtedy wracamy do łóżka i próbujemy zasnąć jeszcze raz. Nie starajmy się na siłę zasnąć, bo przewracanie się z boku na bok to jest raczej droga donikąd i w ten sposób nie wyrobimy sobie dobrej higieny snu. A więc mam nadzieję, że po tym filmiku zastosujesz kilka takich rad, które mogą Ci tutaj pomóc odnośnie Twojej higieny snu, no bo to jest coś najważniejszego, co możesz zrobić już dzisiaj. Jeżeli chcesz mieć lepszą jakość życia, zadbaj również o jakość Twojego snu, ponieważ Twój sen wpłynie na wszystkie inne aspekty Twojego życia. Bez właściwego podejścia do higieny snu praktycznie żadna większa zmiana w Twoim życiu nie jest możliwa, ponieważ będzie brakowało Ci energii. Ja w innych filmikach mówiłem o sile woli, o koncentracji, o tym, jak te różne aspekty naszej psychiki są dla nas ważne, ale te wszystkie aspekty właśnie związane z koncentracją, z uczeniem się, z siłą woli, to jest wszystko zależne od tego, jak dużo masz energii do dyspozycji, a ta energia nie bierze się z powietrza, tylko bierze się z dobrej jakości snu. Zadbaj o dobrej jakości sen, a twoje życie od strony i psychicznej, i fizycznej będzie dużo lepsze. I jakość twojego zdrowia będzie dużo lepsza. Twoje ciało będzie ci wdzięczne za to, że zadbasz o tą ilość snu i po prostu będziesz osobą bardziej szczęśliwą. A jeżeli o szczęściu mowa, to polecam ci jeszcze mój taki wcześniejszy filmik, który nagrałem na temat takich trzech obszarów, o które trzeba zadbać w życiu, żeby ogólnie być trochę osobą bardziej szczęśliwą. Jeżeli o te obszary zadbasz, no to będzie ci w życiu dużo lepiej, a żeby zadbać o te obszary, no to musisz mieć skądś energię na to, żeby o te obszary dbać, a weźmiesz tą energię od tego, jak zaczniesz dbać o swój sen. Dodatkowo polecam Ci również taki filmik na temat dobrego, długiego życia. Jak być taką osobą długowieczną. Tam znajdziesz kilka wskazówek, dlaczego właśnie te osoby, które żyją długo, powielają pewien taki schemat i dlaczego w ich życiu relacje są ważne. I myślę, że to fajnie uzupełni ten temat, który opowiedziałem Ci tutaj dzisiaj, związany z jakościowym snem, bo sen jest podstawą naszego życia, naszego rozwoju i tego, żebyśmy ogólnie mieli więcej energii do życia i chęci do życia i żeby to życie wyglądało trochę w lepszy sposób.